Hej, cześć, witajcie, salut wam wszystkim, moi drodzy śmieszkowi chłopcy i dziewczęta. Dziś będziemy znowu przeglądać te super śmieszne memy z Reddita, tylko że teraz będziemy przeglądać memy na polskie, memy oryginalne, autorskie po polsku, r/Polska_wypyzy. Mam nadzieję, że będą najbardziej quality memy, bo jak nie, to się trochę zawiodę. Dziadek słucha disco polo, to niech se słucha, beka w sumie. Teraz mamy, czy mamy już polskie obywatelstwo Apple Twice'a? Tak by the way? Dobra, na razie tego, na razie nie, na razie tego. Niestety, o, tutaj taki śmieszny mem, że w sumie jakby to, tak na to spojrzeć, to przez tyle lat Polska kopiowała z zagranicy, to teraz z zagranicy skopiowała od Polski. Flaga Czech. Teraz ważne pytanie. Po rozpadzie... Dobra. Kiedy powstała obecna flaga Polski? 1831, kurwa. To jest dopiero... Polacy wreszcie byli jakkolwiek kreatywni. No powiedzcie, kto nie jest dumny z Polaków w chwili obecnej. Jeśli ty nie jesteś dumny z Polaków, to jesteś antypolski. No. Tutaj, o, mem tygodnia. Musi być świetnie. Polacy są jak Paper Blade. Film na YouTubie 9 godzin temu. Czemu polska geografia jest najgorsza? O, tutaj kot słucham. <laughs> Bo... No tak, bo Polacy to tylko w internecie dostają pochwały, jak mają takie... Jak ten, jak ktoś coś ich obraża, to mają takie... O kurwa! Dlatego kocham mój naród. Dobrze. U handlarza niemieckimi autami. 200 IQ. Autownik Rambo Combo. Niemiec jak sprzedawał.
Bardzo płakał. A, no. Dobra, dopiero teraz zauważyłem, także płakał tak, że <laughs> to było uf rozpaczy, dobra. Chinese dacy nie wierzę. Co nie wierzysz? Patrzmy to. No musisz dobrze wierzyć. Lewica lewicą, ale nadal używa długopisu. <laughs> Okej, no you. Teraz pytanie, czy mogę tu pisać częściej niż co 10 minut. You got me there. O, wow! O, wow! Można pisać więcej niż co. O, wow, nie ma ograniczeń. O, wow. Stary, widziałeś to? Super. Dobra, zobaczmy. Ile jest memów? Dobra, robimy godzinnego <laughs> Overwatcha w takim wypadku. Znaczy, godzinne meme review. Co on powie? Halo. O. Wywiad z kotem, co on powie? Dobra. Ważne. Spisek kieleckich farmakologów wyszedł na jaw. O nie! Koronawirus! O nie! O nie! Zagłada świata, no tak. Miało mi się. Tak to jest, gdy chcesz coś ukryć. Dlatego nigdy się w życiu niczego nie ukrywa. Jest się bardzo otwartym. Super tytuł mema. Panie Polish Potato. Kiedy dajesz komuś telefon, by zobaczył zdjęcie, a on zaczyna przewijać. Nie. Nie. To zawsze było to uczucie, gdy nagle ty dajesz komuś śmiesznego mema, a on zaczyna tak przewijać dalej na tym telefoniku i dzieją się bardzo złe rzeczy w sumie. Znaczy, na pewno jest tam wtedy coś, czego on by na pewno nie chciał zobaczyć, to jest akurat pewne. O, co? Alfadent.
Pies w tramwaju. Okay. Pies w tramwaju, ciekawe gdzie jedzie i czy ma bilet. Nie ma biletu, to pies. Halo policja, kolega wam uciekł, jedzie bez biletu tramwajem. Na kapę jedzie, pieniędzy mu szkoda, skąpiec jed. No nie, kurwa, dajcie mu spokój, każdy kiedyś jechał bez biletu z tego, że jest psem. No nie, <laughs> o nie, nie robi się tak, to jest złe, szczególnie to nie ma biletu, to pies, halo policja, kolega wam uciekł i jedzie bez biletu tramwajem. Nie, aż ten mem mi się przypomniał, Polish skład, uciekło wam coś. <laughs> O, stawka minimalna 4000 zł. A, tak, bo milenialsi tępni. Bo jeden polski. O, to nic nie warte. Polacy w 2024, jeśli przeżyją jak cokolwiek. O, The Lewak. Adrian Zandberg, ten lewak. A, tutaj mamy. Dobra, nieważne. Aha, to ma być śmiesznie. <laughs> Potop WPŻ. Moja kultura to nie twoja cholerna sukienka na studniówkę. O nie, pani Greto. Pani robi. Rozśmieszyło mnie to nawet. Czekaj, gdzie? Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? To jest Greta, czy nie? To nie jest Greta. Greta Glutenberg. Dziękuję. Jestem inteligentny, wiem o tym. Dobra, kolejny, kolejny śmieszny mem. Teraz, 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 teraz. Co w ogóle to nie ma? Teraz już wiem, gdzie się kupuje. Dobra, przepraszam, nie będę was ranić. Moje słuchawki i hardbass i ja. Ma sensu. Hardbass powinien... Twoje słuchawki i hardbass powinny ci wbijać w plecy nóż z tego powodu, no ale nie znam się, przepraszam. W końcu jestem na głośnikach, ała moje uszy. Nie ma to jak popełnić samodestrukcję. Zawsze chciałem to zrobić. Para, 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 pa, para, para, pa, pa, o, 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 a. Posted by Zekori. Z Herobrine'em, subcio.
Kiedy śpiewasz sobie na karaoke i znajomy robi zdjęcie w idealnym momencie. O nie, <laughs> o nie, tak było. Nie. O. Niektóre rzeczy lepiej by było wymazać ze swoich wspomnień, okej. Musimy to wymazać ze swoich wspomnień. Modern Day Husaria. Polska husaria kiedyś. Panowie na koniach, tak. Dres z biało-czerwoną bluzą, z ostrym badylem, tutaj samochodzik Polska Husaria <laughs> 2020. Tutaj LGBT przekreślone, tak, że nie tolerujemy LGBT. Trzeba tolerować LGBT, znaczy to jest tylko moja skromna opinia. Dobra, every damn time. Maciu Stoja. Temu. Pusty parter istnieje. Żabka. Allow us to introduce ourselves. Pusty parter. No dobra. Pan Piku. Ty jesteś. So <laughs> glad I grew up watching Disney. Nie. Co to jest? Zwyrodnialstwo. Czy zwyrodnialstwo to jest to... O. Cztery twarze prezydenta. Facebook, LinkedIn, Instagram. Dobra, <laughs> to akurat mnie troszkę rozśmieszyło. Powinienem tak rozszerzyć gały. Nie wiem się drapać po szyi, tak. Tym elokwentnym, młodym, poważnym człowiekiem. Gdzie jest mój garnitur? Reptyliańska armia mnie potrzebuje. A jak dotrwaliście do tego momentu, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i zasubskrybować. Bardzo mi to pomogło żyć. Da, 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 da. Nawet kaczki mają kamery. Ja relaksujący się w domu. Mandat z Holandii. Made with Mematic Box. <laughs> Nie, zacząłem się dusić. Masz taki stary? Impossible!
Today I will crush comics Media Expert with cock. Nie, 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 ale aż tak. Co za zło nie robi się tak. O nie. Panie. Panie. Panie Agarini, nie robi się tak. O, kolejny Agarini. Media Expert znowu, dziękuję, naprawdę szanuję. Przeceny w Media Expert, najniższych cen poczujesz dreszcz. Nie, to są Meksykanie. No nie, i ten blond pan w garniturku trzyma ich w klatce. Nie. O nie, co za zło. Nie robi się tak. Nie robi się tak, a i tak to zasługuje na upvote za to, że to jest moje poczucie humoru. Czy w tym domu już nigdy nie będzie magii? Magii. Ten. Nie rozumiem. Niestety nie oglądałem zbytnio Miodowych Lat, więc to trochę mnie ominęło. Dobra. Pryncypałki WBŻ. Ludzkość. Może istnieć coś doskonalszego niż pryncypałki. Dr Gerard. Pryncy wafle kakaowe. O, Dr Gerard, jego pomocnik. O nie! Płotka! Co jak... Ale... Że to nawet... Że to nawet nie pomyślał chłop, że płotkę trzeba zrobić. No chyba, że to ma być haha śmieszne! To wtedy przepraszam bardzo. Ludzie robią przestery w programach do montażu, także ja. W sumie także ja. Po prostu ja. Gacek popełnił zbrodnię. Gacek, gdzie idziesz? Iran, zostałem powołany. Nie, nie, nie! I właśnie tym pięknym memem kończymy dzisiejszy <laughs> odcinek Meme Review. Ojejku, co się dzieje z moimi włosami? Wyglądam jak debil. Nie, uderzyłem w mikrofon. Dobra, przypadkowo, nikt się nie zorientuje. Nikt mnie nie dopadnie z waszej władzy. Dobra, więc ogólnie dosyć śmieszny subreddit. Tak, sub tu śmieszny chłopak.
Dobra, salut, żegnam się z wami wszystkimi, papa, Discord w opisie.